Siemaneczko widzowie, ja jestem Akon Fishing i dzisiaj nagramy sobie taki troszkę vlog, ale tylko z pokazania. Zamówiłem sobie chyba w czwartek. Mam ten zestawik, wędeczka, datka na spławik, na spinning, na wszystko. Ciężarki, stopery, które mi się bardzo przydadzą, jestem zadowolony z tego. Podbierak, no nareszcie. Jakiś kosz. Miałem podbierak, ale wiecie co zrobię. Koszyczki, jakieś haczyki. O, z przyponami dzisiaj wleciał, jak zrobić zestaw na spławik. Siata na ryby. Nareszcie będzie w oczku dobre łowienie. Tutaj jakieś błyski. Spławik bardzo fajny, kołowrotek z żyłką, zanęta, haczyki, stalki. Patrzmy tutaj, jakieś naklejeczki oczywiście. To trochę przesunę bardziej. Okej. No to i co to jest wędka, rumpel, katana. 3 metry ma, od 8 do 120 gram wyrzutu. Jak widać, jest bardzo fajna. Szczytówka. Dobra, teraz kołowrotek. Jest to jakiś New Master 2013 Rumpol. Ma... Sorry, że tak cicho mówię, ale już jest bardzo późna godzina. I żeby nikogo nie obudzić. Pojemność szpuli to, no dobra nawet jest. Łożyska 4, znaczy 200 metrów żyłki może. 4 łożyska. Podbierak wędkarski, rumpol. Jakiś kolor jest wyrwany, ale to tam taki podbieraczek będzie teleskopowy. <clears throat> Wszystkie wyprawy. Siatka wędkarska na topkę. No i patrzcie, stopery, kurde. Stopery, ciężarki i spławik. No to takie haczyki. Komatsu jakieś. Kurde, wkurza mnie to. O. To jest do feeder. Feeder to jest, a to jest do... No, co? Nie wiem, o co chodzi. Możecie sobie. Ruka tysplątaniowa. <laughs> Antysplątaniowa, nie antysplątania. Jackson, koszyczki jakieś. Przydadzą. O, kukurycka jakaś. Aż wam pokażę. Trzeba nie pokazać moich danych. O. Taka kukurycka.
Taka zanęta. Na płocz, błystki i stalki. No i to chyba na wszystko. To jest nasz cały zestawik wędkarski. Dobra, widzowie, to już było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie o łapce w górę. Widzimy się w następnym odcinku. Prawdopodobnie openingu. Na razie.